G T A Baywatch Edition. Wracałem dziś z rodziną z wakacji. Zmiana turnusów, przy zjazdach korki, na ekspresówkach ciasno, zarówno na prawym, jak i na lewym pasie sznur samochodów, sytuacja niby jasna i zasadniczo statyczna. Zapomniałem jednak o żołnierzach hardcoru, dla których przeszkody są wyzwaniem, a życie pozostałych użytkowników drogi kosztem, który są w stanie poświęcić.